Nie mogę tu już tyle siedzieć. Muszę się stąd wydostać. Uciekam! Stary priku. XYZ. Nie oszukasz mnie. Wiem, że umiesz po polsku. A, a, a. It always wasn't me. I am the real XYZ Temptation 40. And now, with all those people, we will be singing the last song.
I just wanna go, I just wanna go. I just wanna go, I just wanna go.
Zaśpiewajmy zwrotkę śmiało, wypijemy dziś kakao, a na evencie zrobimy zdjęcie i będzie jego brzydkie ujęcie. Zwycięzcą największej rap bitwy zostaje... I will be the winner! I will be the winner! Ojciec! Jest! Wiedziałem, że pokonam te odgłosy konającej żyrafy. Synu? Synu? Ha, ha, ha. I stole your son. And now I'm going home.
YZ myje dzisiaj gary. Łokieć.